Boże Narodzenie to magiczny czas, gdy milkną waśnie i spory. Spotykamy się całymi rodzinami. Zapraszamy przyjaciół, wypatrujemy pierwszej gwiazdki i cieszymy się, że jesteśmy razem.
Teraz kochać chcę, gdy gwiazdka wschodzi.
Ciepłe jakoś i w środku coś tak gilga.
W tym roku w Polsacie będą wszyscy, bez których nie wyobrażamy sobie świąt.
Super.
Tak jak nie wyobrażamy sobie choinki bez prezentów. Święta to czas miłości, czas radości, czas wzruszeń.
Wróćcie, a już nigdy nie będę wam dokuczał.
Wezbrały we mnie takie emocje, że mordo ty moja.
Przy naszym stole jest miejsce dla każdego.
Wesołych świąt, szlaki kochane!
Rodzinne święta z Polsatem. Wielkie kolędowanie z Polsatem.
Zaproście nas do siebie w wigilijny wieczór.
Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Zaśpiewamy wam najpiękniejsze polskie kolędy.
To będzie nasz świąteczny prezent dla waszej rodziny.
2 godziny radosnego kolędowania w wykonaniu ulubionych gwiazd. Wielkie kolędowanie z Polsatem. W Wigilię o 16:15.